Hej, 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 hej. Na początek pokażę wam, czego się dzisiaj nauczyłem. Albo nie, zrobię klap synchronizujących. Pokażę wam, czego się dzisiaj nauczyłem. Zrobię to źle po raz ostatni. Najpierw zrobię to źle, a potem zrobię to dobrze. Uwaga. Wersja numer 1. Źle. Bingo! Nic nie strzela. Wystarczy odłączyć kabel przy wejściu. A poza tym to chwilę ćwiczyłem dzisiaj nową technikę. Poznawałem sobie ghost noty. Czym są ghost notes? Jeszcze jestem noobem, ale właśnie poćwiczę sobie teraz przed kamerą. Setka i ósemkami. I powiedzmy, że teraz ćwiczymy, żeby zagrać wszystko jedną dynamiką i równo. Teraz spróbuję inaczej. Dźwięki właściwe zagram głośno, a ghost note będę grać cicho. A teraz odwrotnie. Kurczę, mój mózg nie ogarnia, moment. Cicho, głośno. Cicho, głośno. No, cicho, głośno, cicho, głośno, cicho, głośno. Następne ćwiczenie polegające na graniu stłumionej struny, ale innej struny, tej poniżej. Ok, tutaj spróbujmy zwiększyć tempo. 120? Tak zwany economy picking. Picking? Nie wiem, czy to fingering bardziej. Chodzi o to, że na niższej strunie powtarzamy palec z poprzedniej struny. Będzie to bardzo skomplikowany schemat. Drugi, pierwszy. Drugi. <laughs> Może troszkę wolniej. W takim razie jak się myli, tempo 60. Drugi, pierwszy. Drugi, pierwszy. A teraz bez mówienia.
To w pierwszym dniu to jest mind-blowing. Trudne bardzo. Bardzo trudne. Fajna rzecz. Zależy mi, żeby się tego nauczyć właśnie tak osobno. Wyekstrahowałem, wyodrębniłem to. Ile dzisiaj ćwiczyłem? Znowu pół godziny plus ten film, czyli jakąś godzinkę czasu. Jakby pierwsze 15 dni poświęciłem na słodką eksplorację, na szukanie, na próbowanie rzeczy, na niewchodzenie zbyt głęboko w te rzeczy. Zostało mi tylko 15 dni do końca challenge'u, a wypadałoby coś umieć zagrać dobrze, a nie tylko jakoś, co nie? Więc uznałem, że te ostatnie 15 dni to już będą takie dni skupionego ćwiczenia, czyli zmieniamy taktykę. Do widzenia. Nie spojrzałem. Pa, pa.